Jeśli wybrzeże miłości dotyka, zaczyna wtedy życie rozkwitać. Miłość jest niesamowita, kocha emocjonalnie i za serce chwyta. Mędrcem rzadko bywa, ale wartości piękna dopomina. Świeci w ciemności jak gwiazda na niebie poświatą. Istotę życia odsłaniając jak ogień płomienny z serca się wydobywa. Magią swoją cały świat zmieniając, przecudna natura zaczyna śpiewać. To się w duszy rozgrywa, piękna i delikatna jest, prawdziwa, bo jest szczęśliwa. Uśmiechnięta miłość, będąc bardzo blisko ciebie, to do niej płyniesz jak fala uderzająca, odczuwasz szczęścia spełnienie. Nad brzegiem swojego codziennego istnienia pobudzasz swoją miłość, tak bardzo potrzebną, aby rozkwitać i rozwijać swoje dary, talenty. Piękno istoty, bo nie żyjesz od niechcenia, żyjesz po to, aby być kochanym. Miłość to magia, która nigdy nie przemija. Jesteś w niej cały, w każdej chwili, w każdej myśli.